Elo, elo, pewnie zastanawiacie się, co robię tak wcześnie rano i dlaczego schodzę po schodach. Po schodach trzeba schodzić, żeby dostać się na dół, a dokładnie po co, w jakim celu? Zaraz się przekonacie, dlaczego gdzieś idę. O! Czy to jest? Nie, nie. To nie jest on. Idę po monsterka. O, różowego monsterka. Dobra, mam monsterka. No to ruszamy. Zaraz już wam wszystko wytłumaczę. Dowiedzieliśmy się, że można sobie zrobić badania genetyczne, gdzie podają tobie, kim byli twoi przodkowie. No i stwierdziłem, a zrobię sobie takie badanie. No i trzeba było taki patyczek do ryja sobie wsadzić.
Naprawdę zrobiliście takie badanie?
Tak, zrobiłem.
I co?
No i wyszło, że w 3% jestem kaczką błotną.
No, od samego początku wiedziałem.
No tak. No i powiedziałem, Paweł, muszę nauczyć się latać. A Paweł powiedział, potrzymaj mi piwo. Znam dobre miejsce, żeby nauczyć się latać. No i robi dla mnie taką niespodziewajkę, nie wiem.
Dokładnie tak było.
Jako że w 3% jestem kaczką błotną, to moi przodkowie latali. Chcę się nauczyć latać, jak na prawdziwą kaczkę błotną przystało.
A to jest mój kanał, Paweł Diduszko. Ziomeczki, dzisiaj jesteśmy bardzo przy głośnej autostradzie w Katowicach i dzisiaj postanowiliśmy sobie polatać, ponieważ Krzysiu nigdy nie lata. Ja powiedziałem, nie ma takiej opcji, nie będziesz tutaj kręcił, nie umiejąc latać. To jest właśnie Flyspot, przepraszam, czyli krótko mówiąc miejsce, gdzie będziemy latać, tak to się nazywa.
Szkoła latania.
A to jest tunel aerodynamiczny challenge.
O!
<laughs> Zachowuj się naturalnie, Krzysztof. Latanie to jedno z najtrudniejszych sztuczek. Totalnie tylko Copperfield to umiał tak naprawdę. A tak poza tym to nikt nie opanował tej
Zaraz, David Copperfield to ten, co śpiewał Nie ma fal?
Tak, to ten, co śpiewał nie ma fal, nie ma fal, tylko on potrafił latać.
Ej, ale tu ładnie. Porządnie tutaj mają.
Kaftan bezpieczeństwa zakładamy, to jest bardzo ważne. A to będzie czas jeszcze jest okej. Mam też gogle profesjonalne. Dobra, idziemy na szkolenie.
Dobra, idziemy na szkolenie.
Dobra, jesteśmy już generalnie gotowi do latania. Mam zatyczki na uszy, mam kask, mam gogle, więc nic nie słyszę. Nie wiem nawet, czy dobrze mówię, ale zaraz będziemy generalnie latać. Zaraz będziemy latać w tunelu aerodynamicznym. Będzie naprawdę, no mam nadzieję, że co najmniej śmiesznie. <laughs>
Rozgrzewka. Pięknie.
Już. <laughs> Dobra, idę. Życz mi szczęścia.
Tak, życzę szczęścia.
Chodź. To jest kabina dekompresyjna, chodź.
Czekaj.
On zszedł z tego jakby tak wysoko.
I jak, Krzysztofie, się latało?
No powiem ci, że takiej adrenalinki to dawno nie miałem. O, wiesz co, kolano mnie boli, to, które miałem skręcone, bo...
No, a bolą cię mięśnie? Mnie strasznie mięśnie rąk bolały na przykład.
Tak, tutaj łopatki bardzo bolą.
No, czuć mega. No.
Najgorsze co było dla mnie, to trzymać cały czas pośladki spięte i jak rozluźniałem, to automatycznie czułem, jak zaraz mi się ta noga wygnie.
Ja strasznie miałem problem, nie wiem, ręce mnie tak wręcz mnie wręcz ręce jak tak trzymałem.
No.
Nie wiem czy ciebie, ale mnie strasznie bolało ten.
No wiesz, to jest sport, to trzeba ćwiczyć. To nie jest tak, że za pierwszym razem od razu wpadniesz i będziesz mistrzem latania.
Co? Nonsens.
No chyba że jest się mną.
Dobra, zatrzymaj kamerę. No tak, krótko mówiąc, no to dużo gadać.
Ten system. Poszło nam perfekcyjnie, zwłaszcza Krzysiowi, <laughs> co widać na załączonym obrazku.
No tak, ej, latałem.
<laughs> Poszło idealnie. Ja bym jeszcze poszedł, mi za krótko było, ja się w ogóle nie nacieszyłem tym.
Takiego często. Znaczy nie, na dzisiaj dla mnie jest ok, ale ja bym z chęcią często to robił, bo to jest mega przyjemne, no ta adrenalina, te emocje, jakie tutaj są związane z tym.
Nie, ja bym jeszcze poszedł. Jeszcze bym dzisiaj ten. O! Fajnie, fajnie się tak wyuczyć tak profesjonalnie, co nie?
Tak, tak.
Wiadomo, że mamy już taki całkiem duży, wysoki poziom, jeśli chodzi o umiejętność, zwłaszcza Krzysiu, tutaj przebitka szybka.
Jeżeli ktoś na czymś takim nie był, to ogólnie polecamy. Warto się wybrać, polatać, tak.
Yo, yo, dokładnie tak. Bang.
Warto sobie polatać.
Generalnie jesteśmy już po latanku, było generalnie super, bawiliśmy się przednio. Czuję generalnie, za dużo razy generalnie powtarzam, ale czuję niedosyt. Mięśnie podczas lotu troszkę mnie bolały ręce tutaj barków. Wydaje mi się, że nie do końca miałem dobrą pozycję, choć ten trener powiedział, że generalnie <laughs> było ok, więc...
Że lepiej niż średnio.
Tak, lepiej niż średnio.
Krzysiu był średni.
Krzysiu był średni minus. <laughs>
<laughs> Jak burgery, które lubię. No.
No, tak więc, czy polecamy ten sport? Fajna, fajna alternatywa. Co prawda sport dosyć budżetowy, ponieważ latanie w tunelu aerodynamicznym chyba swoje kosztuje, ale jak najbardziej polecamy, fajna przygoda.
Swoje kosztuje. Ale można vouchery kupić.
Mamy taki plan, żeby zapisać się, myślimy nad tym, żeby może się zapisać na takie stałe kursy, co nie wiadomo, że raczej we Wrocławiu, bo tutaj jesteśmy w Katowicach, to jest kawał drogi od Katowic, <laughs> ale było naprawdę super, więc zobaczymy.
To jeszcze ja się tak dopowiem. Generalnie, co do tego niedosytu, to tutaj chciałbym powiedzieć, że ten niedosyt jest taki pozytywny. Chodzi o to, że mało, chciałoby się więcej.
Tak.
Tak.
Więcej by się z chęcią polatało jeszcze.
Nie wiem, tak trochę chamsko chcę porównywać cały czas do kolejek górskich, bo ta adrenalina jest taka trochę porównywalna do...
Ale inne doznanie całkowicie.
Ale tak, inne doznanie i warto, warto naprawdę bardzo fajnie, jeżeli nigdy nie byłeś na czymś takim, nie byliście, warto spróbować. Co mi się podobało, w ogóle nie czuć lęku wysokości, dlatego jeżeli ktoś ma na przykład lęk wysokości, fajne jest to miejsce, żeby przełamać to. Choćby instruktor, który nas tutaj trenował, mówił, że on ma lęk wysokości i dobrze się w tym miejscu bawi, dlatego właśnie nie ma takich przeciążeń grawitacyjnych, tego nie ma. To mi się podoba, bo na karuzeli masz to, że wiesz, tobą zarzuca i tym podobne, tutaj tego nie ma. Tutaj czujesz się po prostu w takiej próżni. Przyjemne to jest. Bardzo przyjemne, bardzo fajne, relaksujące i daje dużo adrenaliny.
A to był odcinek na Pawle Diduszko. Pamiętajcie, że odcinek w każdy czwartek, niedzielę o 17 i czasami we wtorek, ale rzadko.
Tak. Tak, to jest kanał Paweł Diduszko, kanał, na którym jest najwięcej Krzysia. Elo.